E, Co najpierw, kochani, testujemy? E, tego McFlara od tej bambolki, czy te rzeczy? Co najpierw testujemy? I ja tak tęskniłam, ja też! Ja bym was chciał tak wszystkich uściskać. Jeszcze w ogóle jak teraz przyjechałem do domu, tu do Wawy, myszulki moje czekały pod chałupą, czajcie to? Lody, tak? Dobra. Łyżkę mam i teraz tak, dobra. Próbujemy lody i teraz tak to wygląda. Mhm, takie kurde gówno z dupy. Dobra, lody i co to są? Skittlesy? Nie wiem, co to jest, jakieś takie gówna, zobaczcie, kolorowe, uwaga. Mm. Mm. No ogólnie spoko, ale no jakby X D. Mm. Mm. Nie no, dobre ogólnie są, tylko nie wiem, nie pasują w ogóle te Skittlesy do lodów X D, więc nie wiem w ogóle, czy to było jakieś przemyślane, czy co ona kurde odpindoliła ta typiara, ale średnie, ja wolę z KitKatem. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj tak, nuggetsy i te jakieś gwiazdeczki, rozgwiazdy kurde rozpindolone. Dobra, i sos, i sos, gdzie jest ten sos? Gdzie jest ten sos frajerski? A tu leży, Boże, dobra. Okej, i teraz tak, mamy tak, e, zestaw taki, Tu są te gwiazdki jakieś zasrane gównem i nuggetsy, ja nuggetsy kocham, no i frytki ich znam to tradycyjnie. Dobra, i taki sos, sraki jakiś z gównem, nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, na razie jaka ocena? A, dobra, a bo wy nagrywacie tak fajnie, dobra. Czyli tak, McFlurry oceniam na sześć na dziesięć, no bo lody są pyszne, a te Skittlesy, no takie, no niby spoko, niby nie, jakby mi to średnio pasuje ogólnie. Dobra, czemu ten sos jest czarny? Ale czemu ten sos jest czarny, kurde? Co to jest w ogóle za sos X D? Co to jest za sos, kochani? Czekajcie, co to jest za sos? Momencik. Sos sojowy z pieprzem. Mhm, okej, dobra. Dobra, nuggetsy, dobra, próbujemy najpierw sobie tego sosu. Jezu, wygląda jak smoła. O Jezu! Mm. Ej, dobre w sumie. Ej! Ej! Mm. Mm, ej, mega! Wow! Sosik mega dobre. Uwaga! A! I takie nuggetsy w gwiazdki jeszcze są nuggetsy jakieś takie dziwne. Nuggetsy w gwiazdki? To czemu oni mi kurde dali tyle nuggetsów, ci, ci frajerzy? W ogóle baba z maka była taką debilką, kurde. dwadzieścia minut tam stałem. Ej, jakieś nuggetsy mi dali w gwiazdki. Dobra, próbujemy. Najpierw bez. Okej. Okay. Co to jest? Bambi! Dzięki, kochana, za posiłek! Dzięki, Bambi! Dobra, frytki. A czemu te frytki są w takim czymś? Te frytki są serowe, czy co? Nie wiem, o co chodzi. W smole dajemy.
Mmm. Frytki już twarde. Dobra, ale te gwiazdki, teraz uwaga. Teraz tą gwiazdkę, czyli ten ser, to coś, wsadzamy tu do sosku. Wygląda jak smoła z gównem. Dobra, lecimy. Mmm. Ej. No. Bambi! Bambi, daj mi te sery! Bambi! Bambi, daj mi te serki! Bambi! Daj mi to! Dobre są ogólnie, szczerze, serio. Mhm. Mega! Mega są! Zarąbiste. No ogólnie ocenka całego zestawu dwa. Jeden. Nie, no dobra. Zestaw oceniam na osiem na dziesięć, bo jest dobry. Ogólnie.